Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj chciałabym zaprezentować Wam, jak wykonać bransoletkę sznurkową z imieniem. Do wykonania takiej bransoletki będą nam potrzebne sznurek jubilerski o grubości najlepiej 1,5 mm, literki modułowe i jeżeli chcemy, aby bransoletka była bardziej ciekawa, bardziej kolorowa, mogą być to jakieś elementy ozdobne, na przykład przekładki dystansowe lub serduszka modułowe. Zaczynamy od obcięcia sznurka. Do wykonania takiej bransoletki będzie nam potrzebne około 42 cm sznurka. Końcówki sznurka upalamy, tak aby nie strzępiły się przy nawlekaniu literek. I zaczynamy od nawlekania. Ja mam już tutaj przygotowane literki do imienia. Biorę również elementy ozdobne i zaczynam nawlekanie. Kiedy mam już nawleczone literki, przesuwam je sobie równo na środek sznurka. Tutaj końcóweczki trzymam równo, by literki równo się ułożyły idealnie na środku. I teraz przytrzymuję sobie tutaj tuż nad literkami. Zawiązuję po supełku z każdej strony. W zależności od tego, jakie otwory mają koraliki, których używamy, możemy zawiązać jeden lub dwa supełki. Ja zawiążę sobie dwa. Moje przekładki mają dosyć duże otwory. Napis mamy gotowy. Teraz możemy wykonać regulowany splot. Bierzemy jedną z końcówek i przykładamy ją do supełka obok napisu z drugiej strony.
Łapiemy oba sznureczki, przytrzymujemy je palcami mniej więcej na środku i jedną z końcówek oplatamy palec dwa razy dookoła i końcóweczka, która nam została, musi przejść tutaj od środka do zewnątrz tego supełka, tak aby powstał nam supełek regulowany, taki aby mógł się przesuwać. To samo robimy, odwracamy bransoletkę i robimy to samo z drugiej strony. Teraz dosuwamy supełki do napisu. Wyrównujemy sobie te sznureczki. O, i widzę tutaj, że wyszły troszeczkę nierówno, więc spychamy ten supełek do napisu, tak aby supełki były równe, aby znajdowały się na tej samej wysokości. Dla umocnienia supełka możemy go jeszcze zaciągnąć troszeczkę szczypcami. Końcóweczki, które nam zostały, obcinamy przy samym supełku, jeżeli oczywiście jest to sznurek topliwy, bo jeżeli nie, to możemy zostawić tutaj dłuższy kawałeczek, po prostu go obciąć. Wyglądałoby to mniej więcej tak. A jeżeli mamy sznurek, który się topi, możemy obciąć przy samym supełku. Końcóweczkę oczywiście przypalamy i możemy docisnąć ją do supełka. Oczywiście nie robimy tego palcami, aby się nie poparzyć. Może być to końcówka zapalniczki lub nożyczki.
I nasza bransoletka jest gotowa. Jest ona regulowana, więc pasuje naprawdę na różne obwody nadgarstka. Mam nadzieję, że nasz filmik był jasny i czytelny. Zapraszamy do robienia zakupów w naszym sklepie. Oczywiście wszystkie elementy, z których wykonałam bransoletkę, można zakupić na naszej stronie www.meridda.pl. Tak oto wygląda gotowa bransoletka. Dziękuję i zapraszam na nasz kolejny filmik.